Cześć, z tej strony Bartek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam prosty plugin na autowiadomości na czacie, actionbarze i bossbarze. Dobrze mówię? Chyba tak. Ogólnie no to nie ma co tutaj pokazywać w Minecrafcie. Przejdźmy. Dobra. Niestety tak to musi wyglądać, tak będę musiał wam pokazać. A no jeszcze nie przedstawiłem kto, ale plugin napisał nasz nowy deweloper, Mateusz. No ogólnie tak. Konfig jest bardzo prosty, no bo tak. Piszemy wiadomość 1, wiadomość 2, co ile wiadomości mają się zmieniać. Tak samo w <clears throat> bossbarze. Wiadomość 1, wiadomość 2, kolor, co ile wiadomości mają się zmieniać i ile owa wiadomość ma trwać. Wiadomość 1, wiadomość 2, co ile wiadomość ma się zmieniać i ile ta wiadomość musi trwać. I w sumie to tyle. Łatwy plugin, 2 minuty nagrania, więc pa pa.